Z wielką radością ogłaszamy rozpoczęcie naboru do Szkoły Liderów Collegium Nobilium. Zapraszamy wszystkie osoby w wieku od 18 do 26 lat, które chcą rozwijać swoje umiejętności przywódcze, poszerzać horyzonty, aktywnie angażować się w sprawy społeczne. Oferujemy wiele różnych szkoleń, kursów, które będą w ramach naszej szkoły. Szkoła Liderów to nie tylko nauka, ale możliwość nawiązywania cennych kontaktów biznesowych, ludzi ze świata polityki, lokalnych samorządów. To miejsce, gdzie rozwijasz swoje umiejętności, prowadzisz konstruktywne dyskusje oraz rozwijasz współpracę między ludźmi. Szczegóły dotyczące elementów, które będą podczas naszej szkoły, przedstawi tutaj prezes Artur.
Dzień dobry. Ja chciałbym przedstawić tak, nasze szkolenie będzie realizowane tak jakby w 7 blokach. Pierwszym blokiem będzie przywództwo. Będzie to blok poświęcony współczesnym liderom. Kim jest przywódca, jakie cechy powinien posiadać, dlaczego mamy kryzys autorytetów. Będziemy starali się to jakoś przybliżyć w dzisiejszych czasach. Ten kryzys autorytetów się opowiada cały czas spory polityczne, czy też nawet pomiędzy sąsiadami. Następnym blokiem będą zajęcia sportowe, które są też bardzo ważne. Takie będą dwa bloki, można powiedzieć, sportowe. Jedno to będzie strzelnica, drugie to jest zajęcia sportowe, jazda konna. Troszeczkę tak, żeby było coś innego, ciekawszego niż tylko na przykład granie w piłkę, które jest bardzo ważne też. Następnym blokiem będzie komunikacja. Czyli to jest taki zwany podstawowy proces w komunikacji, czym jest dezinformacja, skuteczne jej zapobieganie, wstęp do public relations, budowanie zaufania i na przykład protokół dyplomatyczny. Będzie też moduł, który Państwu się będzie podobał, dziennikarzom, to jest warsztat dziennikarza Media Relations. Będzie tworzony przy współpracy właśnie dziennikarzy. Chcielibyśmy Państwa zaprosić do tego bloku. I w tym bloku będzie poznawanie specyfiki pracy radia, telewizji, gazet, internetu, social media. Zasady pracy z dziennikarzami, media relations. Sztuka rządzenia państwem jest kolejnym blokiem i to jest tutaj przedstawione, czym jest tak naprawdę sztuka rządzenia państwem, etos służby publicznej, przegląd geopolityczny, wstęp do protokołu dyplomatycznego, bezpieczeństwo, cyberbezpieczeństwo, które jest teraz bardzo ważne w dzisiejszych czasach, a czasami, że tak powiem, bagatelizowane, i samorządność.
Następnym, ostatnim takim, ale równie ważnym działem będzie przedsiębiorczość, w którym będzie wprowadzenie do biznesu, nie takie podstawowe, jak to robi się na szkoleniach, czyli jak założyć firmę, bo to inne instytucje. Będziemy starali się praktycznie pokazać, czym jest działanie firm, jak się znaleźć na tym rynku obecnym, dzisiejszym i takie praktyczne porady.